Chcesz w aktywny sposób komunikować się z innymi? Budować relacje w grupie swoich zainteresowań biznesowych? Zbuduj grupę z pomocą Rise i zacznij budować swoją niezależną społeczność. Stworzenie grupy Rise jest banalnie proste. Wystarczy, że podasz kilka niezbędnych informacji takich jak nazwa grupy i jej krótki opis, tryb pracy, grupa czy też tablica informacyjna. Czy akceptujesz wszystkich czy wybranych użytkowników? Czy chcesz podłączyć swoją domenę lub uaktywnić czat? I wiele innych opcji, z których możesz korzystać później. Po podaniu tych informacji otrzymasz unikalny link do swojej grupy. Wystarczy, że wyślesz go do zainteresowanych osób, a będą one mogły dołączyć do Twojej nowej społeczności. Grupy społecznościowe Rise pozwalają na aktywną komunikację. Użytkownicy mogą pisać i komentować posty. Mogą dodawać wideo, zdjęcia i pliki. Mogą również bezpośrednio nagrywać i publikować vlogi. Mogą także rozmawiać na czacie z innymi. Wysyłać zaproszenia i newsletter. Grupy Rise dają duże możliwości, które zapewne odkryjesz. Domyślnie każda grupa jest bezpłatna. Jednak jeśli chcesz, możesz na niej zarabiać. Wystarczy, że podasz cenę za dostęp, a każda osoba, która chce się do niej dostać, będzie musiała wykupić abonament. W ten oto sposób w 10 minut możesz zacząć sprzedawać cokolwiek chcesz. A co gdyby inni mogli Ci pomóc w promowaniu i sprzedaży Twojej grupy? Stworzone grupy możesz dodać do platform handlowych Rise. Tam zainteresowane osoby będą mogły pobrać link afiliacyjny i polecać ją innym. Wystarczy, że określisz nagrodę, którą zapłacisz każdej osobie, która pomoże Ci sprzedać dostęp do Twojej grupy. Zbuduj niezależną grupę społecznościową z dużą możliwością monetyzacji. Łącz ludzi wokół wspólnego tematu i zarabiaj na tym pieniądze.